Troszeczkę, tak. A teraz on ma wenflon.
Ale jest dzień.
Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Niestety ten vlog chyba nie będzie taki super pozytywny, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. Za chwilę będziemy jechali z Eliaskiem na oddział ratunkowy. Ogólnie miałam Wam powiedzieć, że jesteśmy w Gdańsku, że wczoraj tutaj dotarliśmy i że będą kolejne vlogi wakacyjne. Póki co zobaczymy, jak to będzie, czy nie wrócimy do Łodzi. Ogólnie o 5 rano, gdy się odwróciłam do Eliasa, założyłam, że on wygląda właśnie tak. I słuchajcie, od razu zaczęłam szukać laryngologa w Gdańsku, ponieważ na pewno to była krew z nosa. Laryngologa w Gdańsku prywatnie nie było nikogo tutaj, więc za chwilę będziemy jechali na szpitalny oddział ratunkowy, na SOR. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki, proszę, za Eliaska i o wszystkim Wam później powoli opowiem, od czego się to zaczęło. Życzę wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Już? Zmieniamy pokój.
Tak, tak.
Mesio ogólnie bardzo narzekał na te ala łóżka, nie zupełnie łóżka. Przy tym, że najpierw oni z Aiszą mieli takie coś.
Klapki zabierzemy.
Takie fotele rozkładane.
Ale będą przecież.
Majusia, nie potrzebujesz tych klapek. Idziemy, idziemy, zmieniamy pokój, szybko jedziemy do szpitala.
Nie.
A ja ogólnie nie chciałam jechać, wiedziałam, że będą przygody.
A my to też potrzebujemy.
Fajne przygody.
A kto to jest?
Fajne przygody. Jeszcze do szpitala nie dotarliśmy, więc zobaczymy.
A my też to potrzebujemy.
Jedziemy.
Mama, my to zapomnieliśmy.
Co? Zbysia? Tu jest Zbysiu w wózku. Tu, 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 tu. Widzisz? <laughs> Nie. Dobra, zamknij drzwi, zamknij, spokojnie. Może sprawdzić Zbysia. Tu. Widzisz? <laughs> Dobra, teraz idziemy. Idziemy szybko, szybko, szybko. Hmm?
Lecimy.
Jedziemy, jedziemy na czwarte piętro.
O, ale mój brzuch.
Co brzuch? Co twój brzuch?
Co ty?
Raz, dwa, trzy.
No widzisz, ratował cię.
I co? Co się stało?
No, był zablokowany na
O, Isza już prawie pojechała! Zamknęła się winda i ja prawie zostałam, ale tata przyszedł.
Was uratował. A tata do nas wrócił. Mówi, gdzieś są dziewczyny? <laughs> Nie ma. A dlaczego na -1 pojechałyście?
Aisza, tak.
Nie rozumiem.
To nie my, to pani.
Mama winda czekała, stała i Aisza krzyczy: pomocy, pomocy.
<laughs> Naprawdę?
Ona zaczęła krzyczeć, a Majcia, Majcia.
Może jak zawsze. No wielkość podobna, tak. Tylko że telewizor jest tutaj, nie tu po środku.
Wow.
I rozkładana kanapa zamiast tych takich dziwnych łóżek. I tu podwójne łóżko. Słuchajcie, jak już wszystko się wyjaśni i się dowiemy, no to wam o wszystkim opowiem już na spokojnie od samego początku, bo teraz naprawdę się stresuję trochę, więc chcę tam dotrzeć.
Ja nie.
Jaki adres mam jechać?
Nowe Ogrody, 1/6 to jest Kopernikus. Jakby szpital Kopernika chyba. 11 minut jazdy.
Już jesteśmy na miejscu.
Tu?
Tak, tu musimy ubrać opaskę, ok? Czekamy. Jeszcze około 10 minut czekania, tak? Słuchajcie, już byliśmy na sali obserwacyjnej i teraz czekamy. Nie wiadomo, ile godzin to potrwa, ale czekamy.
Nie? Nie?
No troszeczkę, tak.
Troszeczkę Ola.
A teraz on ma wenflon.
Ale jest dzielny naprawdę.
Naprawdę, ani słowa, ani nic, ani pisknięcia.
A nie. No to ty. Ale to jest krew?
Nie dotyka. Maja, ale nie można dotykać.
To jest krew?
Tak, tam jest wewnątrz, bo tam jest wstawiony, tak?
Mhm.
Tak? <laughs> Jest w szoku, tak? Widziałaś, widzisz, jakiego dzielnego masz brata?
A ja widzę wszystkich. Mam, a mogę poliszkiem ze mną, żeby spał? Polisz?
Chcesz?
Mhm. Żeby w naszym pokoju.
Weźmiesz coś do ręki, tak? Czy chcesz siedzieć? Dobra, Maja, daj nam proszę miejsce. Podsuń się, proszę. Dziewczyny, albo naprawdę wracacie do hotelu, będziecie siedzieć sobie.
Ona siadła na...
Weź.
Kocham cię, Eliasek. Kochamy was. Kochamy was. Bardzo dzielny bywa. Bardzo dzielny bywa. Tak.
Widzisz?
Tak.
Borys mówi, że ty jesteś bardzo dzielny.
Elias, i jeszcze mam takiego dinozaura. Elias i...
Jeszcze trzymaj, daj, daj, zamiana, robimy, daj mi. Hop, już jedziemy. A teraz, gdy już jestem spokojna i wiem, że z Eliaskiem jest wszystko w porządku, mogę Wam nagrać tą wstawkę, żebyście się dowiedzieli ogólnie od samego początku, co się wydarzyło. Wczoraj przyjechaliśmy do Gdańska. Ogólnie nie planowałam tutaj przyjeżdżać i nawet podczas pakowania walizek jakby tak przeczuwałam, <laughs> że coś może się wydarzyć. Płakałam, że ja nie chcę jechać, że wszyscy mnie gdzieś ciągną, a ja w ciąży po prostu już naprawdę nie chcę nigdzie jeździć, chcę być w domu. Naprawdę czuję się bardzo, bardzo zmęczona i dla mnie ten wyjazd był naprawdę taki ciężki. Ogólnie mówiłam Mysiowi, że możemy pojechać do Gdańska w sierpniu, zobaczyć się z Sandrą, z dziećmi, ale ja się nie spodziewałam tego, że Mysio ten pomysł z wyjazdem przyjmie super pozytywnie i postanowi, że już kolejnego dnia będziemy jechali do Gdańska, a ja tego nie planowałam, ponieważ akurat w tę noc przed wyjazdem Eliaskowi z nosa leciała krew i ja to zauważyłam dopiero rano i on miał taki skrzep. Ogólnie, ponieważ śpimy na poddaszu, no to może być bardzo gorąco. Myślałam też, że może on tam sobie rozdrapał po prostu w nosku, albo też może pękło po prostu jakieś naczynko. I ogólnie zbytnio się nie martwiłam, ponieważ no, tej krwi nie było jakoś dużo. Więc pojechaliśmy. Z wielkim trudem spakowałam te walizki. Nawet jak już jechaliśmy autem i Mysio zauważył, że mówi, że ty nic nie nagrywasz. Ja mówię, nie, nie będę nagrywała żadnego vloga, póki co. I właśnie miałam tego vloga zacząć dzisiaj super pozytywnie, że idziemy na śniadanie, pokazać hotel, ponieważ hotel jest naprawdę bardzo fajny i znajduje się w samym centrum miasta. Tutaj pieszo do centrum Dosłownie kilka minut. Mamy tu przy nas jarmark też, ale słuchajcie, wróćmy do Eliaska. A więc przyjechaliśmy tutaj do hotelu gdzieś pod wieczór, zameldowaliśmy się, wszystko było w porządku, Elias skakał, poszliśmy jeszcze tutaj na starówkę, wszystko było naprawdę w porządku. Ale przyszła kolejna noc i już widzieliście ten widok, jeszcze raz pokażę, on był cały we krwi. I później ja go wytarłam, on zasnął i później rano on powiedział, że boli go głowa, pokazał na czoło. I słuchajcie, tutaj ta moja czerwona lampka, która już wcześniej się paliła, zapaliła się jeszcze mocniej i ja zrozumiałam, że nie, musimy działać. Sprawdziłam laryngologa tutaj w Gdańsku, żeby po prostu pojechać na wizytę prywatnie, ponieważ widać było, że ta krew leci z nosa, ale nie mogłam zrozumieć, już wiedziałam, że jakby nie można aż tak rozdrapać. I jeszcze ta głowa, boląca głowa, no to mnie trochę, słuchajcie, zaniepokoiło, nawet nie trochę. I ponieważ moja przyjaciółka Sandra mieszka w Gdańsku, no to ona nas od razu przekierowała, powiedziała, gdzie mamy jechać na najbliższy SOR, czyli szpitalny oddział ratunkowy i co mamy robić. Tak? I ona powiedziała właśnie, że ten szpital Kopernikus, on od nas się znajduje, od tego hotelu 11 minut jazdy i właśnie tam jest też laryngolog, więc wyruszyliśmy. Ogólnie na SOR-ze ostatni raz chyba też byliśmy z Eliaskiem, jak on był mały, miał chyba około roczku, gdy Aisza się z nim przywróciła i on się uderzył głową. I to był nasz ostatni raz na sorze. Ogólnie wszystko widzieliście chyba na filmiku, nic złego nie mogę powiedzieć, naprawdę bardzo szybko przyjęli, zbadali, tak musieliśmy po obserwacji jeszcze trochę poczekać. Później, gdy była już pobrana krew u Eliaska, zostawili wenflon, Elias się zgodził na to, ponieważ nie wiadomo było, jakie przyjdą wyniki i na przykład jeśli coś się dzieje z krzepliwością krwi, na przykład będziemy musieli zostać w szpitalu, no to ten wenflon po prostu jakby <laughs> nas ratuje przed kolejnym kłuciem. Elias ogólnie się za bardzo nie przejmował, ja wiedziałam, że on się tam stresuje tym pobraniem krwi, ale naprawdę on był bardzo, bardzo dzielny. Byłam z niego naprawdę bardzo dumna. Na wyniki badań krwi czekaliśmy chyba około godziny i słuchajcie, byłam naprawdę też zaskoczona. Pani powiedziała, że wszystkie wyniki są w normie. Później widziałam akurat te też wyniki. Byłam bardzo zaskoczona, że wszystkie wyniki są w normie. Przy tym, że w sumie sami widzieliście, że on ostatnio <laughs> jadł tylko makaron, arbuza i tam jeszcze jakieś tam poszczególne rzeczy, jakby wybiórczo, tak? Więc to mnie bardzo zaskoczyło, ale też z krzepliwością krwi wszystko było w porządku. Zbadała nas później pani laryngolog. Okazało się, że Eliaskowi, tak jak w sumie przewidywałam, pękło tylko naczynko w nosku i przez to, że było jednak gorąco, później kolejnego dnia też, gdy jechaliśmy, było gorąco, to naczynko sobie pękło. I to też zależy od tego, że jeśli to naczynko jest uszkodzone trochę, jest suche powietrze w pokoju, gdzie śpi albo przebywa dziecko, no to to naczynko jest podatne na uszkodzenie i tak wyszło. Została nam tylko przepisana taka maść do noska.
I wypuszczono nas do domu. Pani doktor też powiedziała, że dobrze zrobiliśmy, że przyjechaliśmy na SOR, bo w sumie z dzieckiem nigdy nie wiadomo, tak? Może dziecko powiedzieć, że boli go głowa, ale dziecko takie małe, czteroletnie w sumie nie do końca może powiedzieć dokładną lokalizację bólu. I ogólnie na tym oddziale Elias został zbadany bardzo dobrze, został zważony, brzuszek sprawdzony, został osłuchany, czy wszystko tam z płucami też w porządku, więc wyszliśmy z tego oddziału naprawdę już uspokojeni. Bardzo wszystkim dziękuję, kto trzymał kciuki za Eliaska. Teraz już możemy dalej odpoczywać w Gdańsku, tak jak planował Mesio. Jakie? Takie auto? No co ty? Się nie zmieści do auta może? Zmieści się! Słuchajcie, przyjechaliśmy do galerii, żeby wybrać dla Eliaska auto, ponieważ jeszcze wczoraj mu to Nie, ale my jeszcze wczoraj mu to obiecaliśmy, jak mu nie kupiłeś na stacji benzynowej, a teraz no to on był totalnie dzielny, więc postanowiliśmy, że jedziemy od razu kupić, prawda?
Nagroda za dzielność. Tak.
Nie. Nie.
Coś ten, okej.
A?
Ale super.
Mhm.
Dzielny.
Zadowolony Elias?
Tak, tak.
Elias, opowiadaj, co kupiłeś. To jest Scania, ale fajne.
Au.
Marzyłeś o takim. O, a to dopiero, a to z pilotem?
Tak.
Super.
To Bela.
To Lamborghini.
Lambo. Elias, Lambo? <laughs> Maja mówi, że ona się stresowała i teraz musi zjeść.
Nie, nie mogę zamknąć.
Nie wiem dlaczego tak, wiesz? O, tak? Tak? Ja mam tu sałatki, kawałek batata, chłodnik, Eliasku. Dobre? Tak?
Nie jadam, zobacz, na dietę jestem.
<laughs> No mów, kto tam? Borys stoi, czeka na ciebie.
Ej, ale same dzieci?
Nagrywa.
Oj, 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 oj.
Jak to? Gdzie mama? Poliszek!
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień...
To dla ciebie. To dla ciebie. Ja też mam.
Ojoj, a przytulić się? To dla kogo?
A ciocie przytul... On dla Eliaska.
Aha.
Dla Elia.
Dzień dobry, dzień dobry.
To dla Eliaska naszego dzielnego.
A ja mam awka.
Chodź, Borys, no a przytulić się.
Przytul ciocię. O.
Chodź, Pelusia.
Cześć.
Tak.
Am.
Jak ja nie mogę, to...
Cześć.
No, cześć.
Cześć. O!
Bolek, ja też mam.
Na vlogi wezmę.
Wow.
Habibi, <laughs> come to Dubai, yalla.
Come to Germany.
Tak, ale to od Eliasa było. To od Eliasa, Maja.
Daj Borysku.
Proszę bardzo, a ja mam podobne, też dla siebie kupiłam, żebyś powiesił.
Piękna, piękna, ja lubię oko pro.
O, widzisz jak to oko wisi, no to podobne będziesz miała.
Tak, to od cioci, nie z Turcji.
Kuskus! Tunezyjski będziesz gotowała.
Będę, kupiłam sobie jakiś bio i był tak niedobry.
<laughs>
Taka breja wychodziła. Taka breja.
Chciałaś do Mesia dzwonić.
Powiem ci, ten kuskus idealny, idealny, ale ten kuskus idealny, ale kupiłam kuskus bio w Lidlu.
Dobry, tak? Już, już.
Niedobry.
To dla was wachlarze.
Breja rozgotowana, taka klucha wychodziła.
Tu będzie bardzo dobry ten.
Możecie sobie wybrać.
Dobrze. Będę oszczędzać.
Ja marzyłam.
Tak? Marzyłaś?
To dla siebie.
Ja marzyłam, słyszałeś? Ja marzyłam. To jest taka podróbka coli, ale bardzo dobra.
Myślałam, że napój energetyczny dla taty.
To jest z Włoch, Crodino.
O.
Chcesz?
Ha?
U tatę?
Jakby głuchy, zobacz.
Czy zostaw tam?
Może ja chciał, bo będę musiał jechać do taty.
Aha!
Muszę lecieć do taty.
Chcesz lecieć do taty? Ale będziemy...
Tam był taki malutki chłopiec i pobił Maję tu, tu i tu.
Moją Maję?
Którą Maję? O jocie.
I co, żyjesz?
A mnie zbił za plecy.
Ale już mama go zabił.
O Jezu.
Mama
Tak się zdarza.
Mama, a wiesz, co Borys powiedział?
Dobra, Aisha, ty pierwsza.
Ja się śmiałem, ale nie śmiałem.
Maja.
Słyszałaś? Ja się śmiałem, ale nie śmiałem.
Jak wyglądam?
Pięknie. Elias też. Gorąca woda? Ogólnie dopiero teraz poczułam to zmęczenie i stres po tym, co było z Eliaskiem dzisiaj, więc mam nadzieję, że zaraz kąpiemy się trochę i idę po prostu spać.
A patrz, patrz!
Zobaczę.
Ale nie na tych schodach.
No.
A kiedy pójdziemy jeść?
Ale ty powiedziałeś, że jeszcze chcesz zostać. Teraz idziemy jeść już.
Nie mam.
Co ty robisz?
Ej!
Co ty robisz? Człowieku, uwaga.
Wow.
Dobra, to płyń. Chodź. Brawo. Jeden raz?
Tak, taki widzę. Może dzisiaj było... Może dzisiaj będzie niebieskie, jutro czerwone, ale...
A, no może.
Może...
Maja mówi o tych światłach, tak? Bo wczoraj były czerwone, a dzisiaj niebieskie. I rano też były czerwone.
Ja chyba usiądłaś ze mną.
No chodź. Tak?
Nie, rano, to chodź przy mnie.
Dlaczego?
Bo chcę ci podjadać.
Tak.
A ja podjadał mnie.
Ja mam łososia z pire z kalafiora, pak choi. Tutaj też różne warzywka, ty. Sandacz, tak? Słuchajcie, jesteśmy już w hotelu. Eliasek od dawna śpi. Mi się przypomniało, że nie skończyliśmy tego vloga. Ogólnie to był naprawdę stresujący dzień, ale wydaje mi się, że dobrze, że wszystko dobrze się skończyło.
Masakra. Tak.
Będziemy się już z wami żegnać. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów.
Do kolejnych vlog.
<laughs> Maja tam też w łóżku już prawie zasypia. Do kolejnych filmów, vlogów. Mam nadzieję, że te dni spędzone w Gdańsku już będą dużo, dużo lepsze. Do zobaczenia.
Tak.
Pa, pa!